Ale dostałem admina. Rozmawiam teraz, no,
Tak, ode mnie. Ja jestem twórcą serwera, mam, dostał admina. Film, który masz level?
yy, sześćdziesiąty piąty, czyli prawie najwyższy.
Ochotę, ja już cię, ja już cię pobiję.
I coś wam pokażę.
Ja już cię pobiję, mam siedemdziesiąty.
Zobaczcie. Tu mam na... Widzowie, możecie się spytać, Szymon, dlaczego masz tak mało pieniędzy? Chcecie...
Raczej dużo!
No, nie, ale oni zapewne się spytają, dlaczego Szymon tak mało? Widzicie tego czerwone coś?
No.
To jest czerwony shulker box. I coś wam pokażę.
I on jest pewnie kasy.
Co w nim jest? Zobaczcie.
Diaksów. I za miesiąc wygaszam nam V I P a.
No, ale to nam wszystko zostaje, tak?
Tak.
No. Widzowie.
Ej, ja już się pobiłem, ja już mam siedemdziesiąty level, a jest ich dziesięć.
Ej. Ej, a mogę ten? Ej, daj mi ten, y, ten, wbić ten. Ej, ja chcę sobie dokupić za trzydzieści jeden tych. Ej, kurde, shulker box mi się...
Za trzydzieści butelek?
Nie, nie trzydzieści butelek.
Ej, ja sobie dzisiaj... Ej,
Albo dobra, nie, jestem prokoksem. Kupuję trzydzieści butelek z expem.
poczekaj.
Dobra.
Ja ci coś zaraz powiem.
Widzowie, jeżeli wy chcecie, żebym, żebym na tym serwerze...
Jak, jak ogarnę... Ej, zapraszam do mnie na kanał. Zapraszam do mnie na kanał, ja jutro chyba nagram booster na dziesiąty level.
Ja dzisiaj, ja dzisiaj, ja dzisiaj.
Kupię se pięć, kupię se pięć ekwipunków tego. Wydam połowę diaksów, dużo wydam tych diaksów, wydam aż staka, żeby wbić maksymalny level.
No, ale widzowie, nie. Powiecie, że to nie jest świetne. Dobra, weź mi daj trzydzieści butelek z staków, nie, trzydzieści staków butelek z expem. I y, jeszcze ci tu dałem dużo tego, no bo czekaj, biały shulker box i wrzuć, i tutaj stawiam białego shulker boxa i do tego białego shulker boxa y, to wrzuć.
Ja mam tylko staka tego. Więc ja już tego rozbiję i wbiję ten siedemdziesiąty. A i ja niedługo kończę.
Nie, ale weź mi, ale weź mi go, weź go mi ten.
Niedługo kończę.
Ale kiedy kończysz?
Niedługo. U mnie już w domu prawie wszyscy śpią.
Za ile?
Za jakieś dziesięć minut. Bo już jestem zmęczony, u mnie w domu wszyscy śpią.
Co?
I nie ma... Więc do, do, dokończymy nagranie odcinka. Dobra, więc ja jutro zaczynam z, z ósmym levelem. Więc tak, ja wydaję kolejne diaksy.
Dobra, ale weź tu wrzuć te... Ja ci dałem trzydzieści jeden.
Czekaj, idę kolejne diaksy sobie wydać.
Ale ja też ci wydałem. To weź mi tu wrzuć te trzydzieści jeden.
Czego ci?
Ja dałem ci trzydzieści jeden tych diaksów i trzydzieści, a ty mi daj trzydzieści tego.
Czego?
Ym, butelek z expem.
Butelek?
No, z expem.
No to rzucaj mi.
Staków też. Ale ja ci rzuciłem trzydzieści jeden.
Będzie ciężko.
Ej, dobra, ja muszę już teraz kończyć.
No to szybko tylko wrzuć mi, ja sobie tylko szybko wbiję i ten.
Dobra, dam ci, dam ci te dziesięć, okej?
Dobra, to szybko, dawaj. Ja tu i wrzuć do shulker boxa, ja to szybko sobie wbiję i kończysz.
Dam ci dziesięć i już... Tak.
Tylko zapisz ten serwer, ja ci powiem kiedy. Dobra, bo naprawdę nie. To jest niewiarygodne, żeby jeden chłop...
Dobra, szybko. Dobra, już mi nie musisz dawać, już ci dam to za darmo.
Dobra. Dobra, ja ci już dałem dawno.
Rozbijaj to szybko.
Chcę wbić dziesiąty level.
Który?
Dziesiąty nawet. Setny jakiś. To czekaj, to ty...
sto poziomów X P to jest dziesiąty level na tym serwerze.
No.
Więc tak, admi- osobą, która zrobiła ten serwer jest to jestem, to ja. Napisz mój nick w opisie. A ty robisz to teraz na żywo?
No, na żywo.
Mhm, czyli robisz live'a?
No.
Dobra, jak rozbijesz, to od razu wychodzę z serwera, powiedz kiedy.
Małego. Dobra, tylko że ja chcę to wszystko dzisiaj zbić, no bo chcę wbić ten level za wszelką cenę. Muszę mieć najwyższy level.
No dzisiaj nie wbijesz. Dzisiaj nie wbijesz dziesiątego, bo ja muszę iść spać, bo mnie w domu wszyscy śpią.
Dobra, ej, a to o jaki jutro byś wstał?
Nie, ja jutro, bo moja siostra będzie. Trochę, trochę musi, ja, ja mogę dopiero o dwunastej zagrać na P S ie.
Ej, a mo- no to może czekaj, to ja też zaraz pójdę spać. To taki czterominutowy dziesięcioodcinek.
Ja tak o dziewiątej.
Nie uda mi się jeszcze dzisiaj wbić.
Ej, a na, ej, a jutro mi powiesz, jak się to...
Ej, to czekaj, to ty...
Ej, a wiesz dlaczego ja nie...
Czekaj.
Wiesz dlaczego ja chyba tego boostera jutro nie nagram?
Czemu?
Wiesz dlaczego? No bo ja nie, mi się nie może zalogować na YouTube'a.
No to musisz od nowa, no to musisz sobie od nowa zalogować YouTube. Od początku kanał.
Tak, ale...
Ja też tak, nie, po prostu, ale nie.
Ale ja, ja właśnie nie jestem za, ja nie jestem zalogowany.
No to sobie musisz stworzyć.
Ale ja mam konto, na które się chcę zalogować.
No to musisz wpisać hasło I T T. Tam będziesz miał.
Ale mi się pokazuje jakiś błąd, jakiś error mi się pokazuje.
No to masz wirusa.
Dobra, powiedz, kiedy rozbijasz.
Czekaj, ja już zaraz wszystkie rozbiję.
Nie, to nie jest error. Jakieś błędy, bo ja mam błędy z internetem, wiesz?
A.
Błąd jakiś mi się wyskakuje.
Czekaj, dobra, mam siedemdziesiąty pierwszy level.
Ja mam większy trochę, ale nie chcę.
Pobijam cię. Zaraz cię pobiję.
Bo ja powiem ci, który mam, okej?
Nie, ej, dobra, a ty jesteś wykąpany?
Okay? Ja się dzisiaj nie musiałem myć. Się wczoraj myłem.
Ej, to może ty idź się wykąp. Ty idź się może wykąp, ja sobie szybko rozbiję te butelki i ten.
Nie. Nie, ja, to, ja się tak szybko nie myję, człowieku, ja się godziny myję.
Ty godzinę?
A ja godzinę nagrywam.
No, człowieku, mam dwa te grube te włosy, no.
A.
Wszystko długo mi się zbiera, ale poza tym już leki wszystkie wziąłem, bo ja muszę brać leki na alergię.
Ej, a może dawaj ten, yy... Ej, szkoda, że nie mieszkasz w Olsztynie.
Ja nie siedzę do
Ej, szkoda, że nie mieszkasz w Olsztynie, byśmy się na TeamSpeaka zgrali.
Ja to mam Skype'a.
Masz Skype'a? To weź mnie do niego zapro. Ale na kompie.
Ja mam na kompie i na no wszystkim mam praktycznie. Dobra, rozbijaj szybko. Ile ci zostało?
Mi? Kurde, ty! Nie, nie gadaj, czy mi się... Kurde, już mi się skończyło, ale mam siedemdziesiąty piąty. Dobra, możesz już wyłączać.
Dobra, to już...
No to dzisiaj był ze mną Nacik.
Dobra, no to żegnam. Tak, pa pa!
Cześć, jutro się widzimy gdzieś tak koło, nie wiem, trzynastej.
dwunastej, trzynastej.
Mama! Jutro będziemy o trzynastej? Jutro o trzynastej będziemy? O trzynastej? Dobra, no to około trzynastej, dobra?
Okej.
Albo nie, czekaj, o trzynastej trzydzieści, bo jutro jadę do cioci na kilka ten, więc wiesz, trzynasta trzydzieści się punktualnie umawiamy na ten serwer. To cześć!
Dobra. Pa pa.
Pozdrawiam wszystkich, jutro trzynasta trzydzieści będzie live, więc zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj był ze mną Nacik i jutro trzynasta trzydzieści się widzimy.
Pa pa. Dobra, ja już wychodzę z imprezy.
Pa! Dobra, cześć. To jutro trzynasta.